Dzień dobry. Temat dzisiejszej lekcji jest siła dośrodkowa. Wyobraźmy sobie, że młociarz kręci swoim młotem wokół siebie z coraz większą prędkością i zastanówmy się, co się dzieje podczas pracy młociarza, który na olimpiadzie chce nam zdobyć złoty medal. Popatrzmy. Oczywiście młot ma pewną prędkość styczną do okręgu, tak jak to było w ruchu po okręgu. Młot ma swoją masę. A co powoduje, że młot nie idzie prosto, tylko kręci się w kółku? No powiecie, że no ta linka, którą trzyma w ręku, oczywiście, ale wzdłuż tej linki działa specjalna siła, która powoduje, że młot nie leci prosto, tylko zakręca. I siła, która działa właśnie prostopadle do kierunku ruchu, powoduje zmianę tego kierunku. I ta właśnie siła nazywa się siłą dośrodkową. Zapiszmy sobie. Siła, która działa prostopadle do kierunku ruchu, powodując zmianę kierunku, to po prostu siła dośrodkowa. To po prostu siła dośrodkowa. I teraz, jak ten młociarz puści swój młot, albo mu się, nie daj Boże, linka zerwie, to w tym momencie już nie mamy ruchu po okręgu, tylko nasze ciało, nasz młot porusza się po linii prostej i leci jak najdalej 80 metrów, żeby pobić rekord świata i zdobyć złoty medal. Spróbujmy to sobie jeszcze raz wytłumaczyć na drugim przykładzie. Tu mamy lecącą wzdłuż płaskownika kuleczkę. Gdyby płaskownik nie był zagięty, to oczywiście kuleczka by poleciała prosto. Ale skoro płaskownik jest zagięty, to Kuleczka zaczyna działać na zagięty płaskownik z pewną siłą. Tutaj mamy narysowaną FG. W związku z powyższym, zgodnie z trzecią zasadą dynamiki Newtona, płaskownik działa na naszą kuleczkę z siłą tej samej wartości w tym samym kierunku, ale o przeciwnym zwrocie. Jest to siła powodująca zakrzywienie toru ruchu, jest to siła dośrodkowa. W tym miejscu również jest tak samo, działa siła przeciwna do nacisku na płaskownik, która powoduje zmianę kierunku. Jest to również siła dośrodkowa, równa co do wartości nacisku, ale o przeciwnym zwrocie. W momencie, jak skończy się płaskownik, skończy się działanie siły dośrodkowej i nasza kuleczka poleci sobie dalej prosto. Spróbujmy znaleźć przykłady siły dośrodkowej. O, tu mamy taki ładny rysuneczek. Tu mamy taki ładny rysuneczek i popatrzmy sobie na tą panią, gdzie tu jest siła dośrodkowa. Ta pani kręci kulką na lince. Zaznaczymy ją sobie na zielono, tak? I ta linka powoduje obrót kulki wokół osi okręgu. To samo dzieje się na karuzeli, czyli siła dośrodkowa jest tą siłą, która powoduje kręcenie się karuzeli wokół osi. Gdyby przestała siła dośrodkowa działać, niestety karuzela, krzesełko by się urwało, piłka by poleciała dalej. No i na przykład są przyrządy bojowe nawet, które działają na tej zasadzie, że mocno trzeba rozkręcić, puścić i trafić w przeszkodę czy w przeciwnika. Drugim takim ważnym i charakterystycznym przykładem jest samochód na zakręcie. Proszę zobaczyć, co trzyma samochód, żeby nie wyleciał z zakrętu. Oczywiście siła tarcia. W tym wypadku siła dośrodkowa jest siłą tarcia.
To siła dośrodkowa. Dokładnie. Gdyby nie było siły tarcia, to przecież ten samochód by poleciał prosto, by wyleciał z drogi. Także siła tarcia jest bardzo ważna, dlatego wszyscy dbają o przyczepność kół do powierzchni. Kiedy łatwo wylecieć z zakrętu? No, gdy jest ostry zakręt. Czyli jest potrzebna duża siła dośrodkowa, prawda? Jeżeli jest duża prędkość, też łatwo wylecieć z zakrętu, czyli jest potrzebna bardzo duża siła dośrodkowa. Jeśli samochód ma dużą masę, no to potrzebna jest jeszcze większa siła dośrodkowa. Czyli proszę zobaczyć, znaleźliśmy zależność. Od czego zależy siła dośrodkowa? Zależy od masy, zależy od prędkości i zależy od promienia skrętu, od R. Tu, od promienia zakrętu. Im mniejszy promień, tym większa siła dośrodkowa. A im większy promień, tym mniejsza siła dośrodkowa jest potrzebna, o czym za chwilę jeszcze raz sobie opowiemy na następnej stronie. Zastanówmy się teraz, od czego zależy wartość siły dośrodkowej. Przyjrzyjmy się temu rysunkowi. Siła dośrodkowa na tym rysunku jest to siła przeciwna do siły nacisku na kuleczki na zagięty płaskownik i to ona powoduje, że piłeczka skręca. I teraz zastanówmy się, jak wpłynie na wartość siły dośrodkowej masa. Skoro masa by rosła, jakby masa tej kuleczki rosła, to siła nacisku też by rosła. A skoro siła nacisku by rosła, to zgodnie z trzecią zasadą dynamiki przeciwna siła, siła płaskownika na kuleczkę również będzie rosła. Czyli Im większa masa, tym większa siła dośrodkowa, czyli FD. Tym większa siła dośrodkowa. F dośrodkowe jest wprost proporcjonalne do M. Siła dośrodkowa. Świetnie. A co będzie z prędkością? V. No popatrzmy, spróbujmy zwiększać teraz prędkość naszej kuleczki. Czy kuleczka z większą prędkością będzie bardziej oddziaływać na ścianę naszego płaskownika? Oczywiście. Im większa prędkość, tym większa jest siła działająca na płaskownik, a w związku z tym siła dośrodkowa też będzie dużo razy większa. Czyli im większa prędkość, tym większa siła dośrodkowa. No i teraz zastanówmy się, promień skrętu, promień łuku. Nazwijmy sobie to łuku. R, R. Tu jest V, a tu jest R. I teraz, moi drodzy, jak to będzie? Czy na łagodnym zakręcie więcej siły potrzeba nacisku i dośrodkowej, żeby zrobić, czy mniej? Mniej siły tarcia potrzeba samochodowi na łagodnym zakręcie, żeby utrzymać się na szosie. Tu również nasza kuleczka, siła nacisku nie będzie wcale taka duża jak tutaj. W związku z tym przeciwna siła dośrodkowa również będzie mniejsza. Czyli im większy promień, tym mniejsza jest potrzebna siła dośrodkowa, żeby spowodowała zmianę kierunku ruchu, czy napiszemy, że siła dośrodkowa nie jest prostopadła do promienia, tylko do odwrotności promienia. I jeszcze pisaliśmy sobie, że siła dośrodkowa jest mniej więcej, im większa siła dośrodkowa, tym większa prędkość V. I z tego będzie wynikał nam wzór na siłę dośrodkową. Czyli nasza siła dośrodkowa jest wprost proporcjonalna do masy, jest proporcjonalna do prędkości i odwrotnie proporcjonalna do promienia zakrętu. Z tego rozumowania został wyprowadzony wzór, że siła dośrodkowa równa się kreska ułamkowa i mamy w liczniku masa razy prędkość do kwadratu, bo okazało się, że prędkość powoduje jeszcze większy przyrost siły dośrodkowej, ale odwrotnie proporcjonalna do promienia. Opiszmy sobie, co jest co w tym wzorze. To jest siła dośrodkowa, M masa, V prędkość, a R promień łuku czy okręgu, po którym się porusza. Jednostki promień łuku oczywiście w metrach, prędkość w metrach na sekundę, masę w kilogramach, a siłę podajemy zawsze w newtonach. Popatrzmy na wymiar Newtona, sprawdźmy go sobie tutaj. Newton to jest kilogram razy metr na sekundę do kwadratu, to jest metr kwadrat na sekundę kwadrat i przez R, czyli przez M. Stąd metry się nam tutaj skróciły, więc nie będzie metrów kwadrat, tylko będzie metr i wymiar Newtona jest Kilogram razy metr na sekundę kwadrat. O, warto zawsze przy okazji takie obliczenie zrobić.